Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Halo, halo, cześć, z tej strony Teox, kontynuujemy naszą przygodę, naszą randkę z potworem. Musimy go teraz dorwać i zobaczyć, co z niego wyrosło. A żeby to uczynić, musimy podążać za śladem... Jezu. Za śladem zapachu. Zaraz, zaraz go dojedziemy, zobaczymy, co tam ciekawego z niego wyskoczy. I czy się udało odczarować klątwę. Myślę, że powinno się udać, ale... Pierwsi przeciwnicy. Nie ma, chłopaki. No chodź. Bum. Uuu. No. Flaszeczka. Jedziemy z tymi przerośniętymi żółtawymi psami. Bum. Nie macie. Kolejny. U. A. Liczyłem na jakieś odcięcie kończyny, ale chyba się nie udało. Dobra, podążamy dalej za zapachem. O, chyba tutaj już. Nie, to potwór. To go omijamy. No nie, trzeba go zabić, bo inaczej gubimy trop. Słyszysz, co robisz? Psujesz mi odcinek. Jeszcze mnie zabijesz. Dobra. Okej. O, już.
Cii, spokojnie, nie zrobię ci krzywdy.
Jeść! Daj mi jeść!
Trochę stara dziewczyna.
Zabiorę cię w bezpieczne miejsce.
Wtedy wziąłem ją na ręce i przyniosłem tutaj. Wydało mi się to jedynym sensownym miejscem.
Dobrze pan zrobił. Tu szybko dojdzie do siebie. Proszę się nie martwić. O wszystko zadbam. Tu będzie bezpieczna. Powinna szybko stanąć na nogi.
Obawiam się, że to jednak trochę potrwa. Mogła głodować nawet ponad 100 lat.
Potworne. Co się właściwie z nią stało? Jak do tego doszło?
Po drodze opowiedziała mi swoją historię. Ma na imię Marlena. Była niegdyś bardzo piękną i bardzo dumną dziedziczką posiadłości Trastamara. Pewnego wieczoru, gdy wyprawiała przyjęcie dla przyjaciół, pod bramy posiadłości przyszedł dziad proszalny. Miał ze sobą miskę i łyżkę. Usiadł pod płotem i czekał.
Słyszałem o tym zwyczaju. Dawne prawo gościnności nakazywało nakarmić i napoić takiego gościa, żeby nie odszedł głodny. Uchybienie owej tradycji sprowadzało nieszczęście.
Marlena za nic miała stare zwyczaje. Przepędziła tego człowieka. Powiedziała, że resztki z uczty prędzej rzuci psom, niż odda jemu. Wtedy dziad złamał łyżkę i rzucił klątwę. Ponieważ była piękna, powiedział, że nie będzie chciała na siebie spojrzeć w lustrze. Dlatego, że właśnie urządzała przyjęcie, orzekł, że nikt nie będzie chciał zasiąść z nią do wspólnego stołu. A za to, że odmówiła mu resztek z uczty, przeklął ją, żeby nie mogła znaleźć na świecie łyżki, którą zaspokoi głód.
Wyjątkowo dotkliwa kara. Rozumiem, że zdjęcie klątwy nie było proste.
Klątwy są przewrotne, więc trzeba było wpaść na pomysł, gdzie jest haczyk. Marlena przez lata szukała sposobu, jak ją odczynić. Jako wicht kradła łyżki, sprowadzała do posiadłości ludzi, żeby zasiedli z nią do stołu, ale nic to nie dawało.
Więc co zadziałało?
Ktoś musiał usiąść z nią do wspólnego posiłku z własnej woli, zrezygnować z użycia łyżki i sprawić, by zechciała spojrzeć na swoje odbicie.
I tyle? To wystarczyło?
Najprostsze rozwiązania są często najtrudniejsze do odgadnięcia. Poza tym, gdy się jest wichtem, znalezienie ludzkiego kompana do uczty jest nie lada wyzwaniem.
To prawda. No ale najważniejsze, że już po wszystkim. Proszę się nie martwić. Będzie tu miała dobrą opiekę.
No, przy takim wyglądzie, jaki miała, to ciężko było faktycznie.
Dziękuję. Muszę wracać do swoich spraw. Do zobaczenia niebawem.
Okej, czyli musimy wrócić do Regisa. W takim razie myślę, że ten fragmencik... O Boże, gdzie ja wbiegłem?
Tu jest wyjście. Dobra, w takim razie widzimy się już na miejscu. Także jesteśmy. Zobaczymy, co tam nam wampir dzisiaj powie ciekawego. Uff. No Geralt. Aha, na górze są przeciwnicy, więc niestety nie da rady tam wejść. Trzeba będzie najpierw ich pokonać. No dokładnie. Jeszcze wyrwałem na wstępie, no to nieźle. Geralt, wyciągaj broń! Co ty robisz? No facet, wyciągnąłeś... Ty no piąstką chcesz go zabić? Dobra. To znowu te krzaczory. Wtedy je coś chyba lipnie wyciąłem, dlatego teraz wróciły. Nie żyjesz. Dobra. No, także wracamy z powrotem i zobaczymy, co nam powie Regis. Ciekawe, czy da radę tym razem wejść już tędy przez tą kryptę, czy trzeba będzie znowu iść naokoło. Dało radę, dobra. Jesteśmy na miejscu. Co tam masz, wampirku?
Gotujesz bulion z ręki swojego przyjaciela?
Widzę, że humor ci się wyostrzył. Nie jesteśmy kanibalami. Pobrałem z ręki tylko fragment tkanki, który wystarczy do sporządzenia mikstury pogłosu.
A co z resztą ręki?
Spaliłem ją tak, jak nakazuje nasz kodeks. A właśnie, Kruk doniósł mi, że udało ci się zdobyć potrzebny składnik.
Przydatne z nich stworzenia. Często korzystasz z ich pomocy?
Staram się jej nie nadużywać, jednak rzeczywiście czasem się przydaje. Teraz chciałem mieć pewność, że w razie gdyby coś poszło nie tak, będę mógł szybko przybyć z odsieczą.
Dzięki za troskę, ale jakoś sobie poradziłem. Długo ci zajmie dokończenie pogłosu? A, no i co z tym ostatnim składnikiem?
Widzisz, tu jest pewien problem. Otóż mikstura wymaga dodania krwi istoty z tego samego gatunku, co ta, której wspomnienia będzie przywoływać.
To nie powinien być problem. Znam jednego wampira wyższego, który na pewno nam pomoże. Prawda, Regis?
Rzecz w tym, że to nie jest takie proste. Podczas twojej nieobecności próbowałem znaleźć zamiennik, ale niestety obawiam się, że takowy nie istnieje.
Nie rozumiem. Nie możemy po prostu pobrać trochę krwi od ciebie?
Chodzi o krew w stanie pobudzenia. Jak zapewne wiesz, wampiry wyższe zmieniają swoją zewnętrzną powłokę. Wraz z ciałem zmienia nam się również skład chemiczny krwi. Krótko mówiąc, będę musiał się wprowadzić w stan silnego pobudzenia psychoruchowego, czy też krócej szaleństwa. A to będzie bardzo niebezpieczne, zarówno dla mnie, jak i dla ciebie.
No trudno, działaj.
No dobra. To co chcesz zrobić?
Odwiedzimy starożytną posiadłość wampirów. Tesza Mutna. Znajdziemy w niej podwieszane klatki. Wejdę do jednej z nich. A ty w tym czasie zwabisz potwory.
Na pająka.
Kiedy będę w klatce, będziesz je zabijał. To powinno zapewnić nam sporą ilość krwi, no na tyle dużą, by jej zapach doprowadził mnie do szaleństwa.
Co to za miejsce? To Tesza Mutna.
Miejsce kaźni. Dawno temu, kiedy byliśmy tu jeszcze stosunkowo niedługo, żył wampir wyższy imieniem Khagmar, który tak rozsmakował się w ludzkiej krwi, że w ciągu jednej nocy potrafił wypić całą wioskę. To przysporzyło sporo kłopotów całemu naszemu rodowi. Ludzie bowiem, zmęczeni życiem w ciągłym strachu, zaczęli urządzać na nas polowania. Zatrudniali czarodziejów i wiedźminów, żeby nas tropili.
Przecież i tak nie daliby rady was zabić.
Ale byli męczący, jak wybacz porównanie, komary wiecznie brzęczące koło ucha. Pozostałe wampiry postanowiły, że trzeba coś z tym zrobić. Złapać Khagmara i ukarać. Wówczas w lochach Tesza Mutna powstało miejsce kaźni. Umieszczono tam klatkę ze specjalnego stopu srebra, dalwinitu i stali meteorytowej. Pochwycono Khagmara i zamknięto go w klatce. Siedział tam ponad 200 lat, nieraz wpadając przy tym w szał. Stąd wiem, że klatka raczej wytrzyma.
No to lecimy.
No dobrze, nie ma co zwlekać.
Perwersie.
Prowadź do tego Tesza Mutna.
Już, już. Jeszcze tylko jedno.
Musiał się napić?
Co to było?
Krew. Kruk udzielił mi ostatniej przysługi. Zażyłem też sangurium, preparat, który wyczula zmysł węchu. Dzięki niemu będę czuł zapach krwi stokroć bardziej niż zwykle.
Oszalałeś? Przecież jesteś po odwyku.
Geralt, twoje oburzenie mi pochlebia, ale proszę, uspokój się. Nie miałem wyboru.
O, o.
Zresztą klamka zapadła. Chodźmy do Tesza Mutna, bo już czuję, że jestem na lekkim rauszu i zaczynasz mi zbyt dobrze pachnieć.
No to co? Ruszajmy.
Tak, mus to mus. Klatki, pejcze, te sprawy. Chłopaki się będą nieźle bawić. Prawie jak Kaer Morhen.
To tutaj. Miejsce kaźni ofiar znajduje się pod ziemią.
Prowadź. Robota parszywców. Żerowisko muszą mieć całkiem niedaleko.
Zgadza się. Mówiłem ci, że tu jest niebezpiecznie. Za tą ścianą znajduje się...
Wampirzy loch. Ciekawe. Widziałem już naprawdę wiele, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
To zawsze zaszczyt móc pokazać coś nowego takiemu wyjadaczowi jak ty. Pozwolisz, że otworzę.
Faktycznie zaszczyt.
Jak to zrobiłeś?
O, to stare zabezpieczenie przeciwko ewentualnym nieproszonym gościom. Drzwi otwiera mechanizm zwalniający, który reaguje z krwią wampira wyższego.
Specjalne mechanizmy, wampirza twierdza. Tu są, musiało być kiedyś dla was ważnym miejscem.
Wciąż jest. Podczas koniunkcji sfer tu otworzyła się brama z naszego świata.
Znajdźki.
Ta kraina była pierwszą, którą ujrzeliśmy.
Hodowla trzody ludzkiej? To na poważnie?
Autor spędził wiele lat obserwując zachowania ludzi, których hodował i tak powstało to wątpliwe moralnie dzieło.
To złe miejsce. W powietrzu wisi śmierć.
Zajebiste.
Bo wiele osób dokonało tu żywota.
Nie tylko w powietrzu. Może szybko korzystając z okazji, że chłopaki nie gadają, przekimamy się godzinkę, żeby uzupełnić flaszki. No pewnie, nic się nie stało. Jestem już za tobą.
Glify wydrapane w skale. Kiedyś były pokryte krwią. Coś oznaczają?
To są symbole. Wy byście to nazwali plemion, które rozeszły się po świecie po koniunkcji sfer. Moi przodkowie umieścili je tu, żeby przypominały, skąd się wywodzimy.
Znajdźki.
Widzę, że zgromadziliście tu osobliwą biblioteczkę.
No, rzeczywiście. Ale ja nie brałem w tym udziału.
A to? Co to za plemię?
Garaszan. To moje plemię. Moje i Detlafa. My zostaliśmy tutaj.
To nieźle. To się nie może dobrze skończyć.
Urocze miejsce. Co tu robią te klatki? Mówiłeś, że trzymano tu tylko jednego wampira.
A tak, widzisz, moi przodkowie nie byli zbyt humanitarni. Uznali, że najlepszą karą dla Kagmara będzie dręczenie go zapachem krwi, której nie będzie mógł skosztować. Dlatego trzymali tu również ludzi. Ludzi, z których upuszczali krew. Kagmar szalał z bólu i złości, a ludzie wykrwawiali się i umierali.
Potraktowali ich jak bydło.
Chciałbym zaprzeczyć, cofnąć czas, ale to niemożliwe. Mogę odczuwać jedynie wstyd za moich pobratymców.
Nie obwiniaj się, nie mogłeś nic zrobić. Bierzmy się do roboty.
Racja. Przygotowałem przynętę. Rozłóż ją, proszę. Najlepiej przy wejściach do tuneli, wtedy zapach najskuteczniej się rozniesie.
No, lubili się zabawić.
Umieść przynętę przy wejściach do tuneli, żeby potwory szybciej wyczuły zapach.
Ciarki mnie przechodzą, kiedy sobie pomyślę, skąd te tunele się tu wzięły.
No dobra, dobra, już.
To była naturalna kolej rzeczy. Zapach śmierci przyciągał trupojady.
No i co? Tak to trzeba było zrobić. No Geralt, bo nas noc zastanie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Trzy rozłożone, została ostatnia. Myślisz, że to zadziała?
Mam nadzieję. Mięso cuchnie tak, że czuć je chyba w Novigradzie.
<laughs> Co teraz? No już.
Przynęty rozłożone, co teraz?
Wejdę do klatki, a ty mnie skujesz. Stop, z którego jest zrobiona, blokuje przemianę we mgłę.
Wydawało mi się, że nie będziesz chciał uciekać.
Będę cierpiał i jedyne, o czym będę myślał, to żeby przestało mnie boleć. Wtedy nie ręczę za swoje czyny.
Jakoś się dogadamy, kolego. A tak w ogóle to scena z intra chyba będzie.
Pośpieszmy się. Potwory zwietrzyły przynętę. Poza tym zaczyna mi się już kręcić w głowie.
Od krwi?
Ktoś, kto nie przeżył wampirzego łaknienia krwi, nie wie, co to jest pragnienie.
Klatki, łańcuchy, pejcze. Mówiłem, że chłopaki lubią się zabawić.
Może umówimy się na jakieś hasło. Wiesz, żebyś czuł, że już nie dajesz rady.
No i co wtedy zrobisz?
Uhu.
Nie wiem, uspokoję cię jakoś.
Daj spokój, Geralt. Nie będziesz w stanie. Po prostu miejmy to za sobą.
Dobra, jeden padł. A to ten przerośnięty mięsny jeż, który był na początku. W pierwszym chyba odcinku albo w drugim. Który mnie, no właśnie, prawie zabił.
O, Regis poczuł krew.
Co on robi? Chodź tu. Trupojadzie. Ty, no będzie lipa jak padnę. O kurwa, ile ich tu przyszło. Fuck, co to jest? Dobra, gwiazda tańcząca. No nie ma możliwości, żeby uciec. Co tu się dzieje? Trochę jest lipa, bo ciężko się z nimi walczy tutaj. Dobra. Fletcher. Siema. Jeden mniej. Szybka akcja. Drugi. Szybka akcja. Trzeci.
Trzymasz się?
Szybka akcja.
Jest coraz gorzej, ale dam radę.
No, jeszcze został gruby.
Dobrze, posłużę kolejne.
Chodź tu, gruby. Bum. O, nie ma problemu z grubym. Ile ich tu jest? To jest tak jak ta, przypomina tą scenę, która była na końcu Wiedźmina Trójki, jak się grę przeszło w, że tak powiem, negatywny sposób. I było złe zakończenie, to właśnie tak te wszystkie gule i te inne paskudztwa oblegały tą chatę na bagnach. No ale jest ostra rozpierducha jak w Doomie. Ups. Flacha, Geralt, flacha. Ojej, kłenik. Kłenik. No, a, rzuciłem sobie kłenika. Dobra, mamy to. Jeden mniej. Gul jeden. Gul drugi. Oni cały czas przychodzą, to się nie ma możliwości nawet chwilę odsapnąć. Dobrze, że to zrobiłem. No ta walka jest dość mocno trudna. Trzeba to przyznać. Mimo tego, że przeciwnicy nie są specjalnie jakoś wymagający. Dobra, mamy to. Bum. Bum, mamy to. Jednego mniej. Drugiego mniej. Regis, szybciej!
Wytrzymaj jeszcze, już cię opuszczam.
Dobra.
Co to przyszło? Ta, to scena z intra. Zbrzydłeś. Myślałem, że całą rękę mu upierdzielił.
Musisz jeszcze wytrzymać. Za kilka godzin krew zaschnie, jej zapach nie będzie cię drażnił.
Dobra, mamy to.
Zabiorę cię stąd.
Mikstura.
Niespodziewany zwrot akcji. Myślałem, że się zregeneruje, a tu padł.
W tym stanie nie dasz rady jej przygotować. Pomogę ci. Lepiej ci?
Cóż, szczytową formą bym tego nie nazwał i zapewne nieco mi zajmie, nim dojdę do siebie, ale dziękuję, już lepiej.
Przygotowałem pogłos.
Na pewno zrobiłeś wszystko wedle receptury? Nie pomieszałeś proporcji i czasu ważenia? To ważne. Najmniejsza pomyłka nawet Wiedźmina może drogo kosztować.
Spokojnie. Mam trochę wprawy w ważeniu eliksirów.
No dobrze, w takim razie zaczynajmy.
Wygląda jak obiad od Wichta, także nie wiem co gorsze. Dokładnie taka sama zupka. Trzeci odcinek z rzędu, a Geralt znowu jest nastukany jakąś flaszką.
Przepraszam. Ja tylko na szybko.
Wepchnął się pan w kolejkę.
Ależ, panie hrabio, mam spotkanie. Zaraz
Proszę pana, pan był pierwszy. Proszę, pan usiądzie. Ten pan był tu pierwszy. Rusz się w tej chwili, bo pożałujesz.
A, rozumiem. Nie wiedziałem, że to znajomy jaśnie pana hrabiego.
<laughs> I wtedy kazałem mu zejść <laughs> i ustąpić miejsca, żebyś widział, jaką miał minę. Nieźle mu daliśmy popalić, prawda, Detlafie? I wtedy moja matka, proszę sobie wyobrazić, uparła się, żebyśmy kupili ten młyn. <laughs> Zabawne, prawda? No, ale przynajmniej teraz mam co opowiadać przyjaciołom. <laughs>
Wybacz mi.
Co?
O, nareszcie się obudziłeś. Wierzgałeś jak jakieś zwierzę złapane w sidła. Zacząłem się obawiać, że jest po tobie.
Ach, nie było to zbyt przyjemne, ale ważne, że się udało.
Co zobaczyłeś?
Zamordowanie Delacroix nie przyszło Detlafowi łatwo. Wygląda na to, że się z nim zaprzyjaźnił. Mimo to go zabił, a ciało poćwiartował. Potem wpadł w furię i oderżnął sobie rękę, którą dokonał morderstwa.
Bardzo interesujące. I zupełnie niepodobne do Detlafa. Widziałeś coś jeszcze?
Było coś, co pojawiło się w wizji dwukrotnie. Stoisko Pucybuta. Dettlaff poznał tam Delacroix i wrócił w to samo miejsce po jego zamordowaniu.
Osobliwe.
Kram znajdował się chyba gdzieś w portowej części miasta, a sam Pucybut zachowywał się, jakby znał Dettlaffa.
To byłoby jeszcze bardziej osobliwe. Może warto porozmawiać z tym młodzieńcem, choć nie spodziewałbym się rewelacji.
To nasz jedyny trop. Idę pogadać z dzieciakiem. Idziesz ze mną?
Dołączę później, jeśli pozwolisz. Nie czuję się jeszcze na siłach, żeby stąd wychodzić.
Rozumiem. W takim razie odpoczywaj. Wrócę, jak się czegoś dowiem.